Hejka, jestem na kanale Anlyx, a w dzisiejszym filmie mm, nie wiem jak to powiedzieć, bo to taki informacyjny odcinek, ale spoko. Oczywiście, yy, przepraszam, nie nagrywałam tak trochę odcinków, ale no miałam dużo lekcji w sumie i no wiecie chyba o co chodzi. Ale spoczko, no i teraz nagrywam filmik. Mam nadzieję, że oczywiście się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to subskrybujcie. Jeszcze mam do was prośbę, kto może oczywiście, no jak może wiecie, niech wyśle mi uśmiech, bo no niestety odebrałam, może już niektórzy wiedzą o tym. Miałam tych uśmiechów jakieś siedemset ileś, prawie osiemset. Niestety odebrałam i no trzysta trzydzieści sześć. I musiała tak jakoś z trzydzieści pięć dziennie około, bo do moich urodzin, żeby nazbierać, żebym miała te tysiąc. Nie wiem, czy to się uda, bo to w sumie jest takie łatwe, no bo nie mogę kogoś powiedzieć, no i tak, no raczej tak napisać do kogoś to sekund, ale no niektórzy to przyjmują jak jakieś wymuszanie i no wiecie chyba o co chodzi. Bierzemy sobie jeszcze, są nowe klocki, dzisiaj chyba one były, jak dobrze pamiętam. I tak, mamy takie klocki, ja kupiłam żarówkę. W sumie miałam kupić na odcinku, ale w sensie na filmie i zaczęłam nagrywać, ale mi się coś zacięło i ja tego, no wiecie o co chodzi. No i mamy. Możemy ją sobie przetestować. Pokażę oczywiście, jak ona wygląda teraz. Mamy sobie jakiś pusty. To znowu robię to samo co zawsze. Sobie, sobie weźmiemy te żaróweczki. Jakieś jeszcze jedno zielone, zieloniutkie. Jeszcze na przykład czarniutkie. O. Nie wiem, co ja wymyślam w sumie, ale spoczko. Jakieś może różowiutkie. Po prostu przetestujemy, zobaczymy jak to wyglądają, tak z bliska. W sumie myślałam, że tak będzie się da wchodzić. Ale no, no nie wiem dlaczego w sumie, ale spoko. W sumie takie zazwyczaj są takie w takim formie. Yy, klocki są takie po prostu jak trawa. Ale fajne, myślę, no różowe, fajne, żółte, zwykłe, czarne to ciekawie to wygląda, można czegoś można użyć jakoś fajne. Zielone też takie fajne. Spoko w ogóle. Nie wiem, co miałam pewnie brać jakiś, jak to się nazywa, yy, część box, tak, żeby na nowo, bo dawno nie budowałam. Może, nie wiem, może się przydadzą żaróweczki. Zobaczymy jeszcze.
Dobra, teraz jeszcze wychodzę, bo jak widzicie też są inne klocki. Widzieliście może na przykład takie z tabliczką na przykład parkouru, czatu, czy on na przykład tak chyba o tym, co budowanie jest, tam z tyłu jest kopanie i takie coś. No i jeszcze jakie są, on to jest parkour i czat. Trochę mi laguje BlockStarPlanet, no ale nieważne. Nie trzeba się tym bardzo przejmować. Tutaj mamy się ten parkour i czat i jeszcze to jakiś taki śniegowy, oto drewno śniegowe. W sumie są różne śniegów, ale to drewno jest chyba najładniejsze, ale no jakoś mi się za bardzo nie przyda na razie. Zagram sobie jeszcze w parkurka. Może, bo jest właśnie ktoś zbudował z tymi, no, z Turcji osoba, a spoko, z tymi właśnie czterema tymi, jak to się nazywa? Z tymi grami i tymi klockami. No i spoczko, mamy kluczyki. No nie umiem skakać. Tu się wydaje, że to jest jakaś sekundówka. Zawsze trzeba sprawdzić. Się mylić, ale no nie wiem. Coś mi się to wydaje takie, jakby to było serio. A i tam chyba ktoś wszedł. Czekajcie, jeszcze raz to zrobię. O, myślałam, że sobie przechodzę parkour, a jednak... Jednak sekundą. Sekundówka. No, serio, tam ktoś wchodzi. Przypomnę, że ta osoba zawsze buduje. No, jak? A spoko. No i fajnie, fajnie sobie przechodziłam parkour. W sumie długo nie musiałam przechodzić, no. Zając mi od razu nie przejdę. Nawet sekundówki. Dobra, zobaczymy sobie na super parkour. No, super, no ja tego nie przejdę. Ale fajny parkour oczywiście, jak każdy. No dobra. No i co ja, czy ja jakoś krzywo stoję? Spoko, udało się. Dobra. Można jakoś tak. Skoczyć tu, tu.
Wow, przeszłam parkour. Nie wiem, czy to jest szalone, czy niemożliwe, ale przeszłam parkour. Jak można to przejść w sekundę? Nie wiem, nie wiem, to jakieś cudy chyba. Serio, dużo, nawet pięć tysięcy chyba, prawie sześć. Dało mi to przejście, nie wiem, czy on jest możliwe, czy szalony, ale pewnie no, może było na początku niemożliwe. No, szalony jest, a potem jak już się dowiedzieli wszyscy, to sekundówka, no to jest szalony. No i tak wyszło. Oczywiście dziękuję osobom, które obejrzały ten filmik do końca. No, to jest jakiś jeden z krótszych filmików tak w ogóle. Ale no, fajnie, że chociaż jakiś był. I oczywiście życzę wszystkim miłego dnia i pa pa.